Pogrzeb Tarzana. Jego prochy wróciły z USA. Świętokrzyskie. Prochy Tarzana wróciły do kraju. Prochy podporucznik Tomasza Wójcika po 70 latach zostały sprowadzone do Polski z USA. Ceremonii pogrzebowej towarzyszyła wojskowa asysta honorowa. Tarzan był jednym z najważniejszych i najdzielniejszych żołnierzy polskiego państwa podziemnego, powiedział Jan Józef Kasprzyk, szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Uroczystości pogrzebowe rozpoczęły się w Woli Grójeckiej, w której 7 lipca 1944 roku w wyniku niemieckiej obławy zginęło 37 partyzantów z oddziału Tarzana. Po odegraniu hymnu państwowego i odmówieniu modlitw odbył się apel poległych, oddano salwę honorową. To wielka chwila. Następnie w kościele Wniebowzięcia NMP w Ćmielowie odbyła się żałobna msza świętego. Po Eucharystii i nastąpił przemarsz na cmentarz parafialny, gdzie miała miejsce ceremonia pogrzebowa z udziałem wojskowej asysty honorowej. To wielkie przeżycie dla całej rodziny i radosna chwila, ponieważ Tarzan wraca w rodzinne strony. Śmierć żołnierzy była dla niego traumą, to, że spocznie obok swoich podkomendnych jest spełnieniem jego woli, powiedział Krzysztof Jakubowski z rodziny Tomasza Wójcika. Uroczystości pogrzebowe poprzedziło przekazanie rodzinie Tarzana przez Jana Józefa Kasprzyka, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, odznaczeń państwowych. To wielka chwila dla ziemi świętokrzyskiej, wielka chwila dla Rzeczypospolitej, która dzisiaj oddaje hołd temu partyzantowi. Wyrazem tego hołdu są dwa odznaczenia, które miałem zaszczyt wręczyć dzisiaj rodzinie: Krzyż Walecznych, który był przyznany w styczniu 1945 roku przez dowództwo Armii Krajowej oraz nadany współcześnie przez prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudę Krzyż z mieczami Orderu Krzyża Niepodległości, powiedział Jan Józef Kasprzyk. Podkreślił, że Tomasz Wójcik, Tarzan, był jednym z najważniejszych i najdzielniejszych żołnierzy polskiego państwa podziemnego. To człowiek legenda dla tych ziem, ale człowiek skazany na zapomnienie przez komunistyczne władze, podkreślił. Dość powiedzieć, że zmarł tak daleko na obczyźnie Chicago, 8 lipca 1951, też w niejasnych okolicznościach, to dowód na to, jak bardzo nienawidzili go również komuniści. Dziś powraca po wielu, wielu latach do Polski i spełnia się jego największe marzenie, spoczął w kwaterze cmentarza parafialnego w Ćmielowie wśród swoich ukochanych żołnierzy, dodał.
Był bohaterem podporucznik Tomasz Wójcik pseudonim Tarzan był ułanem, żołnierzem AK, partyzantem, uczestnikiem kampanii wrześniowej 1939 rok i ruchu oporu w czasie okupacji niemieckiej. Po wojnie ukrywał się przed agenturą UB, dopóki nie udało mu się wyemigrować do Stanów Zjednoczonych. Zginął tragicznie 8 lipca 1951 w Chicago. Niedzielne uroczystości odbyły się w 70. rocznicę pogrzebu Tarzana. Spoczywał na cmentarzu Mount Olivet w Detroit w Stanach Zjednoczonych. Pod koniec ubiegłego roku koło NSZ w Chicago dokonało, za zgodą rodziny, ekshumacji zwłok. W lutym 2021 rok. Prochy świętej pamięci Tomasza Wójcika zostały sprowadzone do Polski. Tarzan był bohaterem nie tylko ziemi świętokrzyskiej, ale całej ojczyzny, powiedział Arkadiusz Cimoch, przedstawiciel Polonii Amerykańskiej i przewodniczący koła Chicago Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Był pochowany na bocznym miejscu jednego z cmentarzy w Detroit. Nikt o tym nie pamiętał. Dlatego, po konsultacjach z rodziną, zdecydowaliśmy, że nasza organizacja podejmie się zadania sprowadzenia jego prochów do ojczyzny. Dzisiejsza uroczystość to wielka historyczna chwila, ponieważ Tarzan trafił do swoich towarzyszy broni, podkreślił. Tomasz Wójcik pseudonim Tarzanur. W 1908 rok. W Zawichoście nad Wisłą. Służbę wojskową odbywał w 2 Pułku Ułanów Grochowskich w Suwałkach. Od początku wojny działał w partyzantce, w latach 1939-1943 rok. Był dowódcą placówki ZWZK w Zawichoście. Następnie wstąpił do Narodowych Sił Zbrojnych. W wyniku umowy porucznik Jana Piwnika, Ponurego i rotmistrza Leonarda Zub-Zdanowicza, Zęba, z NSZ oddział Tarzana, 8 września 1943 rok. Podporządkował się i wszedł w skład zgrupowań partyzanckich AK Ponury. Najsłynniejszą akcją oddziału Tarzana było zlikwidowanie 8 oficerów i żołnierzy Wehrmachtu, w tym generała Kurta Rennera. Po wybuchu Powstania Warszawskiego Wójcik udał się do stolicy, gdzie walczył aż do jego zakończenia w 2 Pułku Piechoty Legionów AK. Po zakończeniu wojny w ucieczce przed agentami UB został przemycony przez Kłodzko do amerykańskiej strefy okupacyjnej w Niemczech. Następnie udał się do swojej ciotki w USA. W tajemniczych okolicznościach został skrytobójczo zamordowany 8 lipca 1951 w Chicago.